Po pogrzebie męża kazali mi się wynieść. Wyjęłam testament i nowy plan podziału majątku, który miał obrócić ich świat do góry nogami, ale w tamtym momencie, stojąc przed domem, w którym przeżyliśmy razem 27 lat, czułam tylko parzące zimno w żołądku i drżenie w rękach, które odmówiły mi posłuszeństwa. Była środa. Pamiętam to dokładnie, bo myślałam wtedy, że środa to taki zwyczajny dzień, żeby stracić wszystko. Stanisław leżał w ziemi dopiero od 3 godzin, a jego syn Marcin już stał przede mną z wyciągniętą ręką, mówiąc coś o kluczach. O tym, że to był dom jego ojca, zanim się z nim związałam. O tym, że mam tydzień na spakowanie się. Zanim przejdziemy dalej, napiszcie w komentarzach, z jakiego miasta nas oglądacie. A jeśli ta historia was poruszyła, zasubskrybujcie kanał, bo jutro mamy dla was coś naprawdę wyjątkowego. Słowa docierały do mnie jak przez watę, bo wciąż czułam na sobie zapach kościelnego kadzidła i wilgoć ziemi przy grobie. Patrzył na mnie z tą miną, którą znałam już od lat. Nie lubił mnie od pierwszego dnia, odkąd Stanisław przedstawił mu swoją nową żonę. Dla niego byłam tylko złotą rączką, która zwiła się wokół samotnego, starszego mężczyzny. Nie miał pojęcia o naszych nocnych rozmowach, o tym, jak Stanisław trzymał mnie za rękę podczas chemioterapii, o tym, jak śmialiśmy się razem nad starymi filmami. Dla Marcina byłam obcą kobietą, która teraz ma mieć czelność smucić się po jego ojcu. Obok niego stali jego siostry, Ania i Beata. Ania unikała mojego wzroku, ale Beata patrzyła na mnie z tym samym chłodem co brat. Troje dzieci, które praktycznie nie odwiedzały ojca przez ostatnie 5 lat jego życia, a teraz stali tutaj jak komisja egzekucyjna, gotowi podzielić łupy. Moje nogi chwiali się pode mną. To nie był szok po stracie męża, to była furia. Pali mnie w środku jak kwas, rozlewając się po żebrach, podchodząc do gardła. Klamka w mojej dłoni była zimna i ostra, a ja czułam, jak mój oddech staje się płytki i szybki. Oni naprawdę myśleli, że mogą mnie wyrzucić jak niepotrzebny mebel. Mama zostawiła ten dom ojcu w spadku, powiedział Marcin, jakby recytował jakąś lekcję. To nasza rodzinna własność, nie masz do niej żadnych praw. Chciałam mu powiedzieć o wszystkich rachunkach, które opłacałam, o remontach, które organizowałam, o tym, jak przez 2 lata pielęgnowałam jego ojca, kiedy rak zjadał mu wnętrzności, a oni nawet nie zadzwonili zapytać, jak się czuje. Ale słowa uwięzły mi w gardle jak kamienie. Zamiast tego kiwnęłam głową i weszłam do domu. Do naszego domu. Każdy krok na schodach brzmiał jak wystrzał, a moje serce biło tak głośno, że myślałam, że wszyscy to słyszą. W sypialni na komodzie stała jeszcze jego filiżanka po porannej kawie z poniedziałku.
Nie zdążyłam jej pozmywać przed wyjazdem na pogrzeb. Usiadłam na łóżku i pozwoliłam łzom popłynąć. To nie było płacz żalu, to była wściekłość, która wylewała się ze mnie jak gotująca się woda. Przez 27 lat budowałam to życie z Stanisławem. Pomagałam mu dojść do siebie po śmierci pierwszej żony. Wsparłam go, gdy jego dzieci odwróciły się od niego po naszym ślubie, obrażone, że ośmielił się znaleźć sobie nową miłość. Teraz, gdy już go nie było, miały czelność przyjść i zabrać mi wszystko. Ale właśnie wtedy przypomniałam sobie o szafie. O małej, metalowej szafce ukrytej za zimowymi płaszczami, o której Stanisław opowiedział mi rok temu, gdy zaczął poważnie chorować. Ala, mówił wtedy, biorąc mnie za rękę swoją już wyschniętą dłonią. Jak coś mi się stanie, sprawdź szafkę za płaszczami. Jest tam coś ważnego. Serce zaczęło mi bić szybciej, ale tym razem nie ze strachu czy złości. Z nadziei. Z czegoś, co czułam już w kościach, że Stanisław nie zostawiłby mnie bezradną. Znał swoje dzieci. Wiedział, jak mnie traktują. Musiał coś przewidzieć. Przeszłam do garderoby na trzęsących się nogach. Zapach jego koloniu wciąż unosił się między ubraniami, gdy przesuwałam płaszcze. Za nimi w kącie stała niewielka metalowa szafka z zamkiem szyfrowym. Stanisław pokazał mi kiedyś kombinację, naszą rocznicę ślubu, 15 maja 89 roku. Klaknęło. W środku leżały dokumenty w plastikowej kopercie. Drżącymi rękoma wyjęłam je i usiadłam na podłodze. Pierwszy dokument był testamentem, datowanym na 2 lata temu, tuż po diagnozie raka. Drugi to było coś, czego się nie spodziewałam. Akt darowizny domu na moje nazwisko, sporządzony 3 lata temu. Czytałam te dokumenty raz, drugi, trzeci. Słowa układały się w coś pięknego i mściwego jednocześnie. Stanisław przepisał dom na mnie 3 lata temu, gdy jego dzieci odmówiły odwiedzin podczas jego pierwszego pobytu w szpitalu. Ale nie powiedział mi o tym. Chciał, żebym się dowiedziała dopiero po jego śmierci. Testament był jeszcze ciekawszy. Główny majątek, konta bankowe, akcje, polisa ubezpieczeniowa, wszystko szło do dzieci w równych częściach. Ale dom, dom należał do mnie. A do tego było więcej. Pieniądze z oddzielnego konta, o którym nie wiedziałam, wystarczające na kilka lat życia. I list. Krótki, napisany jego charakterem pisma. Alo, jeśli czytasz to, oznacza to, że mnie już nie ma, a moje dzieci zachowują się dokładnie tak, jak się spodziewałem. Ten dom jest twój. Był twój od 3 lat, tylko nie chciałem ci mówić, żebyś się nie martwiła na zapas. Wiem, że będą próbowały cię wyrzucić. Niech spróbują. A jeśli będą szczególnie okrutne, w szafie pod schodami jest jeszcze jedna niespodzianka. Kocham cię, Stanisław. Druga niespodzianka. Serce podskakiwało mi jak oszalałe, gdy schodziłam po schodach. Szafa pod schodami to było miejsce, gdzie trzymaliśmy odkurzacz i środki czyszczące.
Ale gdy przesunęłam płyny, znalazłam jeszcze jedną kopertę. W środku był list od adwokata Stanisława i kopia umowy. Umowy sprzedaży działek, które Stanisław odziedziczył po swoich rodzicach. Działek, o których jego dzieci nie miały pojęcia, bo wyprzedał je rok temu za sumę, która sprawiła, że zakręciło mi się w głowie. Pieniądze z tej sprzedaży zostały przelane na moje osobne konto. Konto, o którym dowiedziałam się dopiero teraz. Siedziałam na podłodze w tej szafie, otoczona zapachami środków czyszczących i czułam, jak śmiech narasta mi w klatce piersiowej. To nie był normalny śmiech. To był śmiech kogoś, kto właśnie odkrył, że nie jest bezradny, że ma w ręku broń. Przeczytałam wszystko jeszcze raz, żeby być pewna. Stanisław przewidział każdy ruch. Wiedział, że jego dzieci przyjdą po pogrzebie. Wiedział, że będą chciały mnie wyrzucić. I przygotował mi arsenał. Spakowałam dokumenty z powrotem do kopert i schowałam je w miejscu, gdzie nikt się nie spodziewałby, w pudełku po herbacie w kuchni. Potem usiadłam przy stole i zaczęłam planować. Marcin powiedział, że mam tydzień. Dobrze. Dał mi tydzień na przygotowanie się. Nie wiedział, że właśnie podpisał swój własny wyrok. Pierwszego dnia nie robiłam nic. Pozwoliłam im myśleć, że się poddałam. Marcin przychodził codziennie sprawdzić postępy pakowania. Widział mnie, jak sprzątam po szafkach, pakuję rzeczy do pudeł. Patrzył na mnie z tym zadowoleniem w oczach, jakby właśnie wygrał najważniejszy mecz w swoim życiu. Cieszę się, że to rozumiesz, mówił w trzeci dzień, stojąc w salonie i patrząc, jak zawijam w gazetę świeczniki, które dostałam od Stanisława na urodziny. To nie jest nic osobistego. Po prostu dom zawsze należał do rodziny. Kiwnęłam głową i uśmiechałam się smutno. Grałam rolę pokonanej kobiety tak dobrze, że sama niemal w to uwierzyłam. Ale wieczorami, gdy zostałam sama, planowałam. Myślałam o każdym szczególe. O tym, jak im to powiem. O tym, jak będą wyglądać ich twarze. O tym, jak będą próbowali się z tego wykręcić. W czwarty dzień zadzwonił do mnie adwokat Stanisława, pan Kowalski. Najwyraźniej Stanisław zostawił mu instrukcję, żeby skontaktował się ze mną po pogrzebie. Umówiliśmy się na spotkanie na piątek. Pan Kowalski był starszym mężczyzną z siwymi włosami i miłym uśmiechem. Gdy pokazałam mu dokumenty z szafki, jego uśmiech stał się jeszcze szerszy. Stanisław był bardzo przewidującym człowiekiem, powiedział, przeglądając papiery. Te dokumenty są w pełni prawomocne. Dom jest pani od 3 lat, całkowicie legalnie. Zapytałam go o dziedziców i ich prawa. Czy mogą kwestionować testament? Mogą spróbować, odparł. Ale nie ma podstaw. Stanisław miał pełną świadomość, gdy sporządzał te dokumenty. Ma pani świadków, ma pani wszystkie potrzebne pieczęcie i podpisy. Poza tym dom nie jest częścią spadku, ponieważ już nie należał do zmarłego w chwili jego śmierci. Opowiedział mi o procedurach, o tym, co mogę zrobić, jeśli dzieci będą próbowały mnie niepokoić. Dał mi swój numer telefonu i powiedział, żebym dzwoniła, jeśli będę potrzebowała pomocy.
Wychodząc z jego kancelarii, czułam się jak generał, który właśnie otrzymał raport o pozycjach wroga. Wiedziałam, gdzie stoję. Wiedziałam, jakie mam prawa. A przede wszystkim wiedziałam, że wygrałam jeszcze zanim zaczęli grać. W piątek wieczorem zadzwoniła Ania, jedyna z dzieci, która czasami okazywała mi odrobinę ludzkiej przyzwoitości. Alu, przepraszam za Marcina, powiedziała cicho. Wiem, że to wszystko musi być dla ciebie trudne, ale wiesz, dom naprawdę był w naszej rodzinie od pokoleń. Może mogłybyśmy coś wykombinować? Jakiś kompromis? Słuchałam jej i czułam coś w rodzaju żalu. Ania nie była zła jak jej rodzeństwo. Po prostu była słaba. Pozwalała Marcinowi podejmować decyzje za siebie. Nie martw się o mnie, Aniu, powiedziałam. Wszystko będzie dobrze. Sobota była dniem ciszy. Dzieci Stanisława najwyraźniej świętowały zwycięstwo. Marcin nie przyszedł sprawdzać postępów pakowania. Pewnie myślał, że sprawa jest załatwiona. Niedziela była moim dniem, dniem zemsty. Zadzwoniłam do Marcina rano. Chciałabym, żeby stawili się dziś wszyscy troje o 12:00, powiedziałam. Mam coś dla was. Jakoś dla nas? Spytał podejrzliwie. Rzeczy po ojcu. Dokumenty, które powinniście zobaczyć. Coś, co zostawił specjalnie dla was. Przyjechali punktualnie. Wszyscy troje. Marcin, Ania i Beata. Stali w salonie, podczas gdy ja przygotowywałam dokumenty na stole. Czułam, jak adrenalinę gwałtownie pulsuje mi w żyłach, ale starałam się zachowywać spokojnie. Więc, rozpoczął Marcin, co takiego ważnego ojciec dla nas zostawił? Uśmiechnęłam się. To był pierwszy prawdziwy uśmiech, jaki udało mi się wykrzesać od tygodnia. Zostawił wam naukę o tym, jak należy traktować ludzi, których się kocha. Złożyłam przed nimi akt darowizny. Marcin pierwszym go podniósł. Obserwowałam, jak jego oczy przebiegają po tekście, jak jego twarz zmienia się z pewności siebie w dezorientację, a potem w szok. Code jest? Zapytał, ale jego głos już nie był tak pewny jak wcześniej. To jest akt darowizny tego domu na moje nazwisko, sporządzony 3 lata temu przez waszego ojca, powiedziałam spokojnie. W obecności świadków i notariusza. Beata wyrwała dokument z rąk brata. Jej twarz stała się czerwona. To niemożliwe, powiedziała. Nie może być prawdziwe. Jest prawdziwe, odparłam. Tak prawdziwe jak wasz brak szacunku dla człowieka, który was wychował. Tak prawdziwe jak wasze nieobecności, gdy umierał. Tak prawdziwe jak sposób, w jaki potraktowaliście mnie w dniu jego pogrzebu. Położyłam przed nimi testament, potem umowę sprzedaży działek, potem wyciąg z konta. Wasz ojciec przewidział dokładnie, jak się zachowacie, kontynuowałam. Wiedział, że przyjdziecie tutaj po pogrzebie i będziecie próbowali mnie wyrzucić. Wiedział, że będziecie traktowali mnie jak intruza.
Więc przygotował się. Marcin patrzył na dokumenty jak na węże gotowe do ataku. Ale główny spadek, zaczął. Główny spadek należy do was, powiedziałam. Konta bankowe, akcje, polisa ubezpieczeniowa, wszystko według testamentu. Ale ten dom jest mój od 3 lat. A pieniądze z działek, o których nie mieliście pojęcia, też są moje. Ania zaczęła płakać. Beata wyglądała, jakby miała zemdleć. Ale Marcin... Marcin wyglądał na wściekłego. To oszustwo, powiedział. Namówiłaś go na to. Wykorzystałaś chorego staruszka. To była ta chwila, na którą czekałam. Ten moment, gdy jego prawdziwe ja wyjdzie na wierzch, gdy przestanie udawać, że to wszystko to kwestia prawa czy sprawiedliwości. Chorego staruszka? Powtórzyłam powoli. Mówisz o mężczyźnie, który przez 2 lata walczył z rakiem, a ty nawet raz nie przyszedłeś go odwiedzić? O człowieku, który dzwonił do ciebie w środku nocy, gdy bał się, że umiera, a ty odbierałeś telefon z niechęcią w głosie? Mój głos stał się cichszy, ale jaśniejszy. Wszystka złość, którą tłumiłam przez lata, zaczęła wypływać. Mówisz o ojcu, który przesyłał wam pieniądze na święta, choć wiedzieliście, że żyje z emerytury? Który kupował prezenty dla wnuków, których prawie nie widywał, bo byliście zbyt zajęci swoimi życiami, żeby go odwiedzać. Beata przestała płakać. Wszyscy troje patrzyli na mnie teraz z czymś w rodzaju szoku. Pamiętacie, jak w zeszłym roku zadzwonił do was w swoje urodziny? Kontynuowałam. 74. urodziny. Czekał cały dzień na telefon od was. Wieczorem zapytałam go, czy ktoś zadzwonił. Powiedział, że pewnie zapomnieliście, że to nic takiego. Ania zaczęła płakać ponownie. Pamiętacie wieczór przed operacją? Gdy leżał w szpitalu i nie wiedział, czy się obudzi? Przyszłam tylko ja. Tylko ja trzymałam go za rękę, gdy się bał. Marcin otworzył usta, żeby coś powiedzieć, ale nic z nich nie wyszło. Więc nie, powiedziałam, biorąc dokumenty z powrotem. Nie wykorzystałam chorego staruszka. Kochałam mężczyznę, który zasługiwał na więcej miłości niż dostał od własnych dzieci. I on to wiedział. Wstałam od stołu. Czułam się nagle bardzo zmęczona, ale jednocześnie lżej niż przez całe lata. Macie godzinę na zebranie wszystkiego, co należało do waszego ojca i opuszczenie mojego domu, powiedziałam. Resztę spadku otrzymacie zgodnie z testamentem. Ale ten dom, ten dom jest mój. Marcin próbował jeszcze protestować. Mówił coś o prawnikach, o kwestionowaniu testamentu, ale Beata położyła mu rękę na ramieniu. Marcin, powiedziała cicho, przestań. Patrzyła na mnie z tym wyrazem twarzy, który mógł oznaczać przeprosiny albo po prostu zmęczenie walką. Ma rację, dodała. Maj, my nie byliśmy dobrymi dziećmi. Ania kiwnęła głową przez łzy. Przepraszam, Ala, szeptała. Bardzo przepraszam. Ale Marcin wciąż nie był skłonny się poddać. Patrzył na mnie z nienawiścią, która paliła mnie bardziej niż jego wcześniejsza pogarda. Myślisz, że wygrałaś, powiedział. Ale nie skończę z tym tak łatwo. Marcin, odezwałam się spokojnie. Mam nadzieję, że nie skończysz. Mam nadzieję, że pójdziesz do prawnika, że spróbujesz zakwestionować te dokumenty.
Bo wtedy będę musiała opowiedzieć sądowi o wszystkich razach, gdy twój ojciec płakał, bo jego dzieci go nie odwiedzają. O wszystkich świętach, które spędził sam. O tym, jak trzymałam go za rękę, gdy umierał, podczas gdy ty byłeś zbyt zajęty, żeby odebrać telefon ze szpitala. Jego twarz stała się biała. Sąd będzie zainteresowany też tym, dlaczego człowiek postanowił przepisać dom na żonę zamiast na dzieci, dodałam. Będę musiała przedstawić zeznania sąsiadów, którzy widzieli, jak rzadko nas odwiedzaliście. Będę musiała pokazać rachunki telefoniczne, żeby udowodnić, jak rzadko dzwoniliście. Marcin patrzył na mnie jeszcze przez moment, potem odwrócił się i wyszedł z domu. Beata podeszła do mnie i niepewnie dotknęła mojego ramienia. Nie wiemy, jak to naprawić, powiedziała cicho. Nie możecie, odparłam, ale możecie być lepszymi ludźmi od teraz. Dla waszych dzieci. Dla siebie nawzajem. Po ich wyjściu dom stał się cichy jak nigdy wcześniej. Siedziałam w salonie, patrząc na pudeł, które zapakowałam przez ostatni tydzień, myśląc, że będę musiała się wyprowadzić. Czułam się dziwnie pusta. Zemsta, na którą czekałam, dokonała się, ale nie przyniosła mi satysfakcji, której się spodziewałam. Zamiast tego czułam smutek. Smutek za Stanisławem, który musiał przewidywać ten scenariusz. Smutek za jego dziećmi, które straciły ojca, nie poznawszy go naprawdę jako dorosłe. Smutek za sobą, za wszystkimi latami, które spędziłam, próbując zdobyć ich akceptację. Następnego dnia zadzwoniła Ania. Płakała przez telefon. Ala, powiedziała, czy mogłabyś opowiedzieć mi o tacie? O tym, jak było w ostatnich latach? Rozmawiałyśmy przez 3 godziny. Opowiadałam jej o jego ostatnich słowach, o tym, jak wspominał swoje dzieci, o tym, jak był dumny z ich sukcesów, nawet jeśli nie potrafili tego okazać. O tym, jak trzymał ich zdjęcia na komodzie i czasami na nie patrzył z tęsknotą. Na końcu rozmowy Ania zapytała, czy może przyjść w weekend. Nie po rzeczy, nie żeby coś załatwić. Po prostu, żeby porozmawiać. Oczywiście, powiedziałam. To także był twój dom. Beata zadzwoniła kilka dni później. Także chciała porozmawiać. Marcin nie dzwonił, ale jego żona przyszła w czwartek z jego dziećmi. Przyniosła tort i powiedziała, że dzieci chciały poznać babcię Ale, o której opowiadał im dziadek. Siedzieliśmy w kuchni, jedząc tort, a dzieci biegały po domu, który znały z opowieści Stanisława. Jego żona Kasia przeprosiła mnie za zachowanie Marcina. Jest bardzo dumny, powiedziała. A poza tym myślę, że czuje się winny. Wszyscy się czujemy. Stanisław nie chciał, żebyście się czuli winni, powiedziałam. Chciał tylko, żebyście go kochali. Kochaliśmy go, odparła cicho. Po prostu nie umieliśmy tego pokazać. Tego wieczoru, gdy zostałam sama, wyszłam do ogrodu. Stanisław uwielbiał ten ogród. Sadziliśmy razem róże, które teraz kwitną w całej okazałości. Siedziałam na ławce, którą zbudował własnoręcznie i myślałam o wszystkim, co się wydarzyło. Miałam dom, miałam bezpieczeństwo finansowe, miałam sprawiedliwość, ale przede wszystkim miałam świadomość, że Stanisław myślał o mnie do końca.
Że planował moją przyszłość, gdy ja nie miałam siły myśleć dalej niż do następnego dnia. Testament nie był zemstą. To był akt miłości. Sposób, w jaki mężczyzna, który wiedział, że umiera, zadbał o kobietę, którą kochał. Sposób, w jaki nauczył swoje dzieci lekcji, której nie potrafił przekazać za życia. 3 tygodnie później Marcin przyszedł do mnie. Nie z prawnikiem, nie z dokumentami. Przyszedł sam, z czerwonymi oczami i drżącymi rękami. Nie mogę spać, powiedział, stojąc w progu. Nie mogę przestać myśleć o tym wszystkim. Zaprosiłam go do kuchni. Zaparzyłam herbatę w tych samych filiżankach, z których pił z ojcem, gdy był dzieckiem. Byłem okropny, powiedział, patrząc w herbatę. Dla ciebie. Dla niego. Nie wiem dlaczego. Chyba bałem się, że jeśli zaakceptuję ciebie, to jakby zdradziłbym mamę. Jego pierwsza żona umarła na raka, gdy dzieci były nastolatkami. Stanisław przez 5 lat był sam, zanim poznał mnie. Twoja mama nie zostałaby zdradzona, powiedziałam łagodnie. Zostałaby zastąpiona. To dwie różne rzeczy. Marcin zaczął płakać. Nie był to płacz dorosłego mężczyzny. To był płacz dziecka, które właśnie zrozumiało, że zrobiło coś nieodwracalnego. Tęsknię mi za nim, szeptał. Tęsknię za nim tak bardzo, a jednocześnie nie mogę przestać myśleć o tym, jak go traktowałem. Jak was traktowałem. Siedziałam obok niego i pozwoliłam mu płakać. Po jakimś czasie położyłam mu rękę na ramieniu. Stanisław wiedział, że go kochasz, powiedziałam. Mówił mi o tym często. Mówił, że jesteś po prostu zagubiony po śmierci mamy i że pewnego dnia to zrozumiesz. Ale teraz już za późno, powiedział. Może za późno na niego, odparłam. Ale nie za późno na ciebie, na twoje dzieci, na nas. Marcin przychodzi teraz co weekend, czasami ze swoją rodziną, czasami sam. Pomaga mi w ogrodzie i opowiada o ojcu z perspektywy dziecka, której ja nigdy nie znałam. Ania przyjeżdża 2 razy w miesiącu. Beata zadzwania co tydzień. Razem tworzymy coś w rodzaju rodziny, nie takiej, jak to sobie wyobrażałam, ale prawdziwej. Dom jest teraz pełny śmiechu dzieci, które odwiedzają babcię Ale. Pełny zapachów niedzielnych obiadów, które gotuję dla wszystkich. Pełny wspomnień o Stanisławie, które dzielę z jego dziećmi, a one ze mną. Testament Stanisława dał mi więcej niż dom czy pieniądze. Dał mi rodzinę, która nauczyła się mnie kochać przez stratę. Dał mi sens życia po jego śmierci. I dał mi świadomość, że nawet w śmierci potrafił zadbać o wszystkich, których kochał. Czasami wieczorami siedzę w jego fotelu i myślę o tym, jak przewidujący był ten człowiek, jak dobrze znał swoje dzieci i jak dobrze znał mnie. Wiedział, że będę potrzebowała broni, żeby się obronić, ale wiedział też, że będę potrzebowała mostu, żeby się z nimi pojednać. Po pogrzebie męża kazali mi się wynieść, ale gdy wyjęłam testament i nowy plan podziału majątku, nie tylko zostałam, znalazłam drogę do tego, co Stanisław chciał dla nas wszystkich od początku. Prawdziwej rodziny, która została zbudowana na miłości, a nie na lęku czy obowiązku. Jeśli spodobała Ci się ta historia, zasubskrybuj kanał i zostaw lajka. Jutro czeka na Ciebie kolejna opowieść, której nie chcesz przegapić.